Ciepły dzień, w miarę ciepły dzień, jest temperatura powyżej 12 stopni, pszczoły rozkłębiły się. Jest to idealny moment na to, żeby sprawdzić zapasy pokarmowe. Tutaj spójrzcie sobie, tu zaraz przyjdzie operator Adam, trochę odymieje. Pszczoły te zimują na dwóch korpusach. I patrzcie, patrzymy, ile jest tego pokarmu. Tutaj nawet widać, że jest pyłek. One się bardzo mocno rozkłębiły, no bo w sumie mają temperaturę 12 stopni. I możemy spojrzeć, jak wygląda kwestia zasobności w pokarm. Na dolnym korpusie, mnie to już nie interesuje, co jest na dolnym korpusie, ale tutaj Adam zaraz spójrz, pokaż. Na dolnym korpusie też są pszczoły, spójrzcie. I tych pszczół jest też bardzo dużo. Ale to, co się dzieje na dolnym korpusie, tak jak mówię, to mnie do końca nie interesuje, bo widzę, że na górnym korpusie jest wystarczająca ilość pokarmu. Nawet dalej tego nie rozbieram, bo po prostu szkoda mi tych pszczół i żądeł, które ewentualnie dostanę i pszczół, które zmarnuję przez to. I teraz jestem w 100% spokojny, że dalsza zimowla może się odbywać bez karmienia, bez dokładania pokarmu. O, tak to wygląda, proszę Państwa.